Bliźniaczy płomień i co teraz? Co oznacza i co może zrobić? Jak na ciebie to wpływa? Dzisiaj pod pięknym dębem. Mam nadzieję, że koleżanki mrówki mnie nie przegonią, ponieważ mają tam z tyłu dosyć duże mrowisko, więc troszeczkę się oddaliłam. Drzewo mocy, każdy z nas je ma. W moim przypadku dąb, dlatego czuję się tutaj jak w domu. Powracając do tematu bliźniaczy płomień i co teraz? Mój filmik o bliźniaczych płomieniach, czym są, tutaj również podam link, więc pokrótko bliźniacze płomienie, dusza, twoje wcielenie i ludzka istota, która jest twoim genetycznym odzwierciedleniem na poziomie duszy. Te same wibracje, ta sama energia. Chociaż wydaje się, że te cząstki, te dwa wcielenia, które w tym samym czasie reinkarnują, tak jakby nie było w tej samej przestrzeni, aby w ten sposób przede wszystkim pobudzić, czy też duszę, jakby nie było, frekwencję duszy, światło, rozprzestrzenić światło na jak najwyższy i najgłębszy poziom. Więc kto tak naprawdę może powiedzieć, czy twój bliźniaczy płomień to twój bliźniaczy płomień? Tak szczerze, nikt poza tobą. Nikt poza tobą nie jest w stanie ci na to pytanie odpowiedzieć. A jeżeli tak, to nogi w pas i po prostu uciekasz jak najdalej od tej osoby, która ci mówi, iż to jest twój bliźniaczy płomień lub nie. Tylko i wyłącznie ty sam to odczuwasz, sama to odczuwasz na bardzo głębokim poziomie. Powrócę do określenia sam czy sama. Nie mówię, nie określam tu płci jako wskaźnik, ponieważ na tym poziomie nasza płeć, wiemy, dusza nie ma płci, więc jest tylko i wyłącznie energia, tak, zwana męską, żeńską energią, światłem, więc tych pojęć jest bardzo wiele. Dlatego proszę nie zwracajcie uwagi na to, jakiej osoby używam. Po prostu jest to tylko i wyłącznie dla orientacji.
Po drugie, sprawdzajcie zawsze, i to nie ja raz mówiłam, sprawdzajcie zawsze, co z wami rezonuje, a co nie. A przede wszystkim jako pierwsze odzywa się nasze ciało. I ciało nigdy nie kłamie. Nasz rozum może być zmanipulowany, możemy go w sposób ukierunkować, lecz nasze ciało podświadomie od razu reaguje i odpowiada w odpowiedni sposób. Zawsze w prawdzie. Więc spotkałaś, czujesz tego swojego bliźniaczego płomienia i wiem z własnego doświadczenia, nawet o tym nie wiedząc, jak bardzo jest to wyzwalające. Z moim bliźniaczym płomieniem byłam w relacji ponad 4 lata, pomiędzy śmiercią a życiem. Każdy <laughs> z nas sobie odpalał najgłębsze traumy, prawdę zawsze, gdy po drugiej stronie był fałsz. I wszystko to, tak szczerze, na co ja sama nie chciałam spojrzeć. Więc ten nasz bliźniaczy płomień to nasze najczystsze lustro jest naszym największym darem, ponieważ mamy sami możliwość powrotu do siebie. Bardzo trudne na początku, tak. Gdyż tak szczerze jest tych uwikłań w naszej rodzinie, z naszymi rodzicami, z naszym rodzeństwem, z osobami, z którymi się spotykamy. Więc dostajesz tak szczerze porządny klaps, nie tylko w dupę, ale oczywiście klaps i kolaps na każdym poziomie. Ten kolaps praktycznie jest, jakbyś wyobraził sobie, budujesz budynek na jednej i wyłącznie podstawie, tak? I to podstawą tutaj na ziemi jest uzależnienie, współuzależnienie. Współuzależnienie od istot, od ludzi, których spotykasz na swojej ścieżce. Więc budujesz sobie taki twój piękny budynek na tej jednej nóżce. I ta nóżka tak szczerze nie jest stabilna, gdyż tu zakłamanie, tu wyparcie, tu blokady, ogromne blokady, które nie są oczywiście związane tylko i wyłącznie z tym wcieleniem. Spotykasz bliźniaczego płomienia, jest ci po prostu odcinana ta nóżka, jakby nie było, podkopuje i mówi: mój kolego, koleżanko, teraz przyjrzymy się z poziomu duszy, z poziomu wyższego. Czas na pracę, czas na rozwój, czas na prawdę. Dość już lat spania, nie przyglądania się i nie robienia praktycznie nic. I tak szczerze, wiem, jak bardzo to boli. I teraz oczywiście czuję, wypowiadając te słowa, czuję ścisk w sercu, tak? Chodzi tutaj przede wszystkim, aby otworzyć swoją przestrzeń serca. Gdy przyglądasz się swoim traumom, swoim blokadom, temu, co jest usytuowane w tych niższych czakrach, aby podążać do przestrzeni serca, do wypowiadanej prawdy, tak? Prawdy oczywiście wyższej, jak również widzenia nie tylko trzecim okiem, już na tą chwilę mówię, że nie widzisz tylko i wyłącznie trzecim okiem, ale widzisz i spoglądasz na siebie i na wszystko, co do tej pory się wydarzyło w Twoim życiu, gdziekolwiek i kiedykolwiek z przestrzeni serca. I tak jak powiedziałam, nasze ciało reaguje zawsze jako pierwsze. Tak? Gdy przychodzi spokój, gdy przychodzi tak naprawdę, gdy powracasz do swojej mocy, tak? Mówię tutaj o mocy, do swojej energii, oddajesz wszelki ciężar, bierzesz odpowiedzialność za swoje życie, za swoje słowa, za swoje czyny. Gdy dajesz wolność nie tylko i wyłącznie sobie, wolny wybór nie tylko i wyłącznie sobie, a przede wszystkim sobie, tym samym odczuwasz coraz to głębszy spokój. Zaufanie do procesu i przyjmujesz również ból. Przyjmujesz ból, gdyż nic nie jesteś w stanie zrobić. Im bardziej się opierasz, im bardziej wypierasz, im bardziej nie zgadzasz się z tym, co tak naprawdę, oczywiście, również to u mnie, dusza wybrała, tym bardziej boli, tym bardziej jest ten nacisk energetyczny, tym bardziej jest się w niekomfortowej sytuacji, tym bardziej odczuwasz Odczuwasz energię, która jest zatrzymana. Jakich narzędzi ja używam i co mi pomaga, gdy mam oczywiście swoje procesy, swoje dogłębne wglądy i moja zablokowana energia się rozprasza. Po pierwsze, jak dla mnie oczywiście, bardzo ważnym narzędziem jest po prostu oddech, medytacja. Przy tej mojej ścieżce poznałam oczywiście wielu bliźniaczych płomieni, którzy tak samo jak ja odczuwają. Gdyż każda istota tu na ziemi, każdy człowiek jest indywiduum i nawet twój bliźniaczy płomień sam w sobie jest indywiduum. Sam w sobie nie zawsze musi odczuwać to, co ty odczuwasz. Nie zawsze potrzebuje widzieć rzeczy tak, jak ty widzisz. Tak, na bardzo głębokim poziomie jest to takie same. Jest tylko i wyłącznie miłość. Miłość bezwarunkowa. Jednak jesteśmy tutaj w tym świecie 3D i to wszystko zadziewa się oczywiście na swój sposób, poprzez swoją strukturę, tutaj strukturę ziemską, oczywiście inaczej, chociaż jest zawsze to połączenie z naszym wyższym ja, z duszą, która zawsze wie, co dla nas jest dobre, właściwe, a co nie. I często te upadki, te naciski, jakby nie było, energetyczne, te tak zwane ciężkie dni są oczywiście po to, aby ta skumulowana energia, nie tylko w naszym ciele, ale w naszej przestrzeni, każdej przestrzeni, mogła się rozpuścić. Nasz bliźniaczy płomień jest oczywiście naszym odzwierciedleniem i zawsze, czy też każda istota, którą spotykamy tutaj, każdego człowieka, którego spotykamy tutaj na Ziemi, powiedziałabym na tą chwilę, mamy z nim kontrakt, gdzie tam, na tamtej przestrzeni spotykamy duszę. Mówimy, dobrze, no to podoświadczajmy, pobawmy się troszeczkę. Rok czasu, jeżeli spotkamy się tu i tu i tu, rok czasu spędzimy razem, doświadczymy tego, tamtego, siamtego, a jeżeli to się dopełni po prostu dla zabawy, rozejdziemy się. Tak to wygląda z perspektywy duszy, jako zabawa. Przychodzimy tu na ziemię Wchodząc w tą przestrzeń, energię Ziemi, od pewnego momentu zapominamy. Zapominamy, co tak naprawdę żeśmy sobie zabawą jako doświadczenie wzięli. Więc spotykamy naszą duszę z naszym kontraktem, z naszą umową. Zamiast jednego roku robi się 10 lat. 10 lat dogłębnej pracy, dogłębnego ścisku, ani w te, ani we w te. W tym pewnym momencie dusza mówi nie. Na tą chwilę wystarczy. Co ty tak szczerze tam robisz? Rok czasu, a nie 10 lat. Nie taka była umowa. Więc dusza decyduje. Jest, jakby nie było, rozpad, całkowity rozpad, <laughs> całkowite, dogłębne rozwiązanie umowy i każdy z nas rozchodzi się w swoją stronę, wzrasta jednocześnie. Więc te kontrakty, i spotkanie naszego bliźniaczego płomienia jest oczywiście bardzo głębokim wyzwaniem. A jest po to, aby powrócić do miłości bezwarunkowej, mocy siebie samego, miłości do siebie samego, do wyjawiania prawdy, czucia i widzenia prawdy. Jest po to, aby powrócić do tych zwanych tutaj nadprzyrodzonych możliwości, gdzie widzi się energię, gdzie czuje się energię, gdzie jesteś w stanie dostrzegać inne istoty, gdyż ten świat tutaj materialny, to ciało nie oznacza, iż nie ma tutaj innych energii. Po to, aby powrócić do wyjawiania wolnej woli.
Bez względu na to, czy komuś się to podoba, czy nie. Tylko i wyłącznie bierzesz odpowiedzialność za siebie i do tego powracasz. Każdy z nas ma swoją ścieżkę, każdy z nas ma prawo doświadczać tak, jak chce, kiedy chce i gdzie chce. I aby uśmierzyć ból, aby uśmierzyć cierpienie, pierwszym z kroków jest przede wszystkim akceptacja. Akceptacja, iż tak po prostu jest, iż tak wybrała dusza. I zaufanie przede wszystkim do niej, do światła, do Boga i do samego siebie. I nauka, branie, czerpanie, a jednocześnie dzielenie się, czym się jest, gdyż jesteśmy boskością i każda istota tu na ziemi jest również boska w prostocie, w tym, czym po prostu jest. Bez względu na to, czy z nami jest lub nie. Dziękuję mojemu bliźniaczemu płomieniowi za wszelkie nauki, za powrót do siebie. Są chwile oczywiście, gdzie zapominam, lecz te chwile są coraz krótsze. Dziękuję, że jesteś. Reine Seele. Ciao.